Po raz pierwszy swoje miejsce w gronie pięciuset najlepszych szkół w Polsce znalazło czwarte liceum ogólnokształcące z Legnicy.
Analiza wykazała, że przyczyną, dla której nie byliśmy w rankingu, były stosunkowo niskie wyniki z języka polskiego i przedmiotów humanistycznych. Od jakiegoś czasu nasza szkoła specjalizuje się w przedmiotach przyrodniczo-matematycznych. Nasi uczniowie, nasi maturzyści zawsze kalkulowali, co im się opłaca. Czyli w sytuacji, gdy szli na Politechniki, Akademię Ekonomiczną, to po prostu przedmioty humanistyczne sobie najnormalniej w świecie odpuszczali.
Zdecydowano się nad tym popracować i przyniosło to efekty. Szkoła znalazła się na trzydziestym pierwszym miejscu na Dolnym Śląsku i czterysta dwunastym w kraju. Niekwestionowanym liderem z naszego regionu jest niewątpliwie pierwsze liceum.
siedemdziesiąte ósme miejsce szkoły w rankingu ogólnopolskich liceów, a przecież branych jest pod uwagę pięćset liceów, to bardzo dobry wynik, poprawa w stosunku do ubiegłego roku. Ósme miejsce w województwie dolnośląskiej to na pewno też niezwykle satysfakcjonujące miejsce.
Drugie liceum jest zdecydowanie niżej w tej klasyfikacji, sto osiemdziesiąte dziewiąte miejsce w kraju i czternaste na Dolnym Śląsku. Szkoła ma mniej olimpijczyków niż pierwsze liceum. Według dyrektorki trudno jednak w tej kwestii rywalizować.
Ja myślę, że to jest tradycyjnie już tak zapisane w, w mentalności młodych ludzi, że tam to jest ta kuźnia olimpijczyków. I ja myślę, że tu to nie jest pole do naszej rywalizacji. My mamy swój charakter pracy szkoły, troszeczkę może inny niż w pierwszym, ale to chyba dobrze.
Bo najważniejszy jest wybór. Ci, którzy nie chcą iść do liceów, mogą wybrać technika. Najwyżej sklasyfikowanym legnickim technikum jest ekonom.
Nasza pozycja jest bardzo zadowalająca. Cieszą się rodzice, cieszą się uczniowie, nauczyciele. To jest nasz wspólny sukces. W rankingu techników dwa tysiące czternastego szkoła zajęła w Polsce siedemdziesiąte piąte miejsce. Na Dolnym Śląsku jesteśmy piątą szkołą.
Dodatkowo jeszcze zdobyliśmy, co jest pewnym novum, znak jakości w postaci złotej tarczy. A taka złota tarcza przyznawana jest szkołom, które znajdą się w rankingu na miejscu do setnego.
Tak więc złotą tarczę w tym roku otrzyma także ekonom.